W dzisiejszym filmie przyjrzymy się brokerowi Pocket Option i sprawdzimy, w jaki sposób jest on regulowany. Zanim otworzysz konto u tego brokera, sprawdź opis tego filmu, ponieważ znajdziesz tam informacje, jeśli nasza opinia na temat tego brokera ulegnie zmianie. Jeśli nie masz jeszcze konta u tego brokera, to jeśli zarejestrujesz się z naszego linku, otrzymasz 50% bonusu od depozytu i darmowe konto demo. Pocket Option jest regulowany przez IFMRK od wielu lat. Jest to prywatna firma, która reguluje platformy inwestycyjne. W praktyce wielu brokerów opcji binarnych oferuje ten certyfikat, ponieważ wystarczy zapłacić i przejść podstawową inspekcję, aby zostać zatwierdzonym. Dlatego też Pocket Option zdecydowało się nie odnawiać tej licencji i uzyskać certyfikat MISA, który gwarantuje większe bezpieczeństwo dla klientów. MISA to państwowa licencja Malawi. Każda licencja państwowa jest znacznie lepsza niż prywatna, ponieważ nakłada na brokerów znacznie więcej obowiązków w zakresie bezpieczeństwa klientów. Licencja ta bardzo chroni klientów pochodzących z Malawi. Jeśli nie mieszkasz w tym regionie, certyfikat ten jest tylko wskazówką, że broker jest regulowany i spełnia wszystkie wymogi bezpieczeństwa. Każdy regulowany broker musi posiadać politykę przeciwdziałania praniu brudnych pieniędzy. Dlatego w przypadku Pocket Option musisz zweryfikować swoją tożsamość i adres zamieszkania, zanim będziesz mógł wypłacić pieniądze. W celu weryfikacji wystarczy wysłać zdjęcie dowodu osobistego lub paszportu i potwierdzić swój adres za pomocą rachunku za media, który pokazuje adres. Zawsze możesz poprosić o wyciąg z banku, aby potwierdzić wszystkie informacje. Pamiętaj, aby wpłacać i wypłacać pieniądze tylko z konta zarejestrowanego na Twoje nazwisko. Jeśli na przykład wpłacisz pieniądze z konta znajomego, istnieje ryzyko, że Twoje konto zostanie zablokowane. Mam nadzieję, że dowiedziałeś się wszystkiego, czego potrzebujesz z tego filmu. W opisie znajdziesz specjalny link do brokera, który pozwoli Ci otrzymać 50% bonusu do depozytu i darmowe konto demo. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw subskrypcję kanału, aby być na bieżąco z nowościami ze świata inwestycji. Dzięki za oglądanie.